Dziś przed Wami samochód okrzyknięty mianem najtańszego elektryka na polskim rynku. Dacia Spring to niewielki miejski samochód segmentu A, stylizowany na małego SUV-a o pięciodrzwiowym, nieco podniesionym nadwoziu. Z przodu dominuje spory plastikowy element, który maskuje osłonę gniazda ładowania. Światła są LEDowe, a całość nieźle się prezentuje. Z tyłu zastajemy czarny, duży zderzak i dużo wypukłości, wypukła szyba i wypukłe reflektory świateł LED. Jeśli chodzi o rodzaj napędu, to mamy jedynie jeden wariant do wyboru. Jest to silnik elektryczny o mocy 33 kW, czyli 44 konie mechaniczne i moment obrotowy 125 Nm, czyli całkiem spory jak na małe miejskie autko. Akumulator trakcyjny rozłożony równomiernie, to jest 12 modułów po 72 ogniwa. Mamy tutaj do dyspozycji pojemność niedużą, 27,4 kWh. W razie jakichś nieprzewidzianych okoliczności jest tutaj szybki dostęp dla straży pożarnej. Akumulator można z prawej strony takim przełącznikiem odłączyć i dzięki takiej specjalnej klapce zalać go wodą. Choć nie wiem, czy to jest skuteczne. Zasięg według normy WLTP to 230 km, a w cyklu miejskim według tej samej normy, według producenta to aż 305 km. Oczywiście zakładamy, że to są optymalne warunki pogodowe, a nie mróz. No i oczywiście nie mamy wszystkich możliwych włączników poboru prądu na pokładzie w Dacia Spring używanych. Ta klapka nie sprawia wrażenia jakiejś mocarnej, no ale to przecież Dacia. Zaskakujące jest to, że mimo niedużej wielkości tego samochodu, kufer pomieści aż 290 litrów pakunków. No i jest całkiem ustawny, naprawdę można tu sporo zmieścić, a jak złożymy fotele, to tej pojemności jest aż 620 litrów. Troszkę brakuje tutaj pewnych rzeczy, między innymi uchwytu, za który możemy chwycić klapę bagażnika i ją opuścić, ale jest stosunkowo niska, także wszyscy właściwie sobie z tym poradzą. Niestety podnosząc klapę będziemy musieli się ubrudzić. Działa to tak za drugim razem, bo jest to umieszczone na tylnej części nadwozia, która się jednak bardzo brudzi. Jeśli chcesz pojeździć Dacią Spring, to jest ona trzecim elektrycznym modelem obok Renault Zoe i Renault Kangoo ZE we flocie Traficara. Właśnie firma rejestruje kolejne z 200 sztuk zamówionych pod kątem carsharingu. Model Spring pojawił się już w warszawskiej ofercie.
Przestrzeń Dacia Spring pomieści wygodnie w miarę 4 osoby. Zaraz wspólnie ze mną zajmiecie miejsce na tylnej kanapie i zobaczymy, czy ten rozstaw osi, który wynosi 2,4 metra, co jest wynikiem zbieżnym z pierwszą generacją na przykład Mercedesa A-klasy, wystarczył, żeby zapewnić tutaj w miarę komfortowy przewóz tych 4 osób. W tej chwili siadam za sobą, czyli za kierowcą 1,70 m. No i jest tak, powiedzmy, na styk. Nad głową, okej, tu już trochę blisko karoserii, ale spokojnie i w miarę komfortowo przejadą na krótkim dystansie tutaj 4 osoby. Nie jest to bogato wyposażony samochód, wiadomo. Jest to wersja carsharingowa, także jeszcze ogołocona z tego wszystkiego, co możemy tutaj zastać w samochodzie, który sobie skonfigurujemy pod własne preferencje, a tych opcji jest sporo do wyboru, także nie spodziewajmy się tutaj zbyt wiele. Wnętrze Dacia Spring niestety nie poraża jakością, ale pamiętajmy, że jest to najtańszy elektryk na rynku polskim. No i oczywiście na czymś trzeba było oszczędzić, między innymi na materiałach, które są tutaj no dość marnej jakości, jeśli chodzi o tworzywa i te plastiki są wszystkie twarde, choć kierownica jeszcze jak cię mogę. Mamy tutaj skórę ekologiczną, wiadomo dlaczego, no będą jeździć tu klienci i musi się to sprawdzać w praktyce, łatwo czyścić między innymi. Schowki 23 litry, uważam, że całkiem sporo. Całkiem głęboki jest ten przed fotelem pasażera. Tutaj uważam, że też bardzo praktyczny, bo pomieści sporo różnych gadżetów, ale pamiętajmy, że nie jest to zbyt bezpieczne, bo będą latać po samochodzie. Niestety nie ma uchwytu na kubek, więc też nie jest to zbyt bezpieczne. I nawet tutaj mamy taką rynienkę, w której coś pomieścimy. W bocznych drzwiach zmieścimy 1,5-litrową wodę, co jest, uważam, bardzo na plus. Mamy do dyspozycji taki selektor kierunku jazdy, mamy drive, neutral i wsteczny, czyli nie mamy tutaj takiego tradycyjnego drążka zmiany biegów, bo oczywiście takiej skrzyni typowej tutaj nie ma. Żeby zwiększyć zasięg, mogę nacisnąć przycisk Eco i wówczas, owszem, zmniejsza się prędkość maksymalna do 100 km na godzinę z tych 120 maksymalnych. No i troszeczkę mamy mniejszą moc do wykorzystania, ale dzięki temu zyskuję 10% zasięgu, to jest jakieś 23 km. A wtedy już mogę spokojnie dojechać do stacji ładowania.
Przed oczami kierowcy mamy kolorowy wyświetlacz TFT, prędkościomierz i kontrolki, po lewej wskaźnik zużycia energii lub jej odzyskiwania, a po prawej stopień naładowania akumulatora trakcyjnego. Centralnie umieszczono ekran 7-calowy, dotykowy z Media Nav z nawigacją, Android Auto i Apple CarPlay. To system zbieżny z tym, który jest stosowany w innych modelach grupy Renault. Możemy dzięki niemu szybko znaleźć najbliższy wolny punkt ładowania.
Masa tego pojazdu to jedynie, uwaga, 970 kg, co jest wynikiem bardzo dobrym jak na samochody elektryczne, bo pamiętajmy, że tam jednak ta bateria dociąża te samochody. Także jest lekko, ale niestety nie przekłada się to na osiągi tego samochodu, bo tutaj na przyspieszenie do setki musimy czekać aż 19,1 sekundy. Na szczęście ten samochód ma raczej przeznaczenie miejskie, a od 0 do 50 rozpędza się już w niewiele powyżej 5 sekund. A to już jest wynikiem akceptowalnym, tak bym to nazwała. I spokojnie ruszymy dziarsko spod świateł, mając ten moment 125 Nm na kołach dostępny od zera. Prześwit około 15 cm też umożliwi dziarskie pokonywanie krawężników czy jakichś głębszych kolein bez szkód dla auta. Jeśli chodzi o zwrotność pojazdu, to jest tutaj naprawdę bardzo dobrze, ponieważ silnik umieszczony przy przedniej osi jest bardzo niedużych gabarytów, więc wygospodarowano tutaj naprawdę sporo miejsca na odpowiedni skręt kół, przez co oczywiście mamy sporą zwrotność i manewrowalność tego samochodu. Promień skrętu to jedynie 4,8 metra, więc bardzo dobrze i właściwie ten samochód potrzebuje niewiele powyżej 9 metrów do zawrócenia.
Bazową Dacię Spring oferowaną dla klientów indywidualnych od 76 900 zł można już rezerwować, jednak dopiero w czerwcu będą dostępne jej wszystkie wersje do zamawiania. Pierwsze samochody trafią do klientów we wrześniu, a na początku 2022 roku pojawi się towarowa odmiana cargo przeznaczona na dostawę ostatniego kilometra, m.in. dla dostawców jedzenia czy listonoszy. Z tyłu zamiast foteli będzie wykładzina, a przestrzeń ładunkowa ma mierzyć 1100 litrów. Jaka jest więc nowa Dacia Spring? To bardzo ciekawy samochód dla osób, które chcą zacząć przygodę z elektromobilnością, kupując nowe auto z salonu i nie wydając na niego krocia. Jednocześnie nie mają dużych oczekiwań, jeśli chodzi o energiczną jazdę i design wnętrza, a chcą przemieszczać się oszczędnie w mieście, na krótkich dystansach i mają możliwość ładowania auta w domu. Z takimi założeniami Spring może być strzałem w dziesiątkę.